Teraz tutaj przed nami po prawej stronie plaża Punta Rata, czyli przez Forbesa w 2010 roku plaża, która została uznana za jedną z 10 najpiękniejszych plaży na świecie. Podejrzewamy, że to też jakby wpływ na to miało zasolenie Adriatyku. Adriatyk jest jednym z najbardziej zasolonym morzem w Europie i jest to około 30 kg na 1000 litrów wody. W Bałtyku jest około 10. Więc tutaj nawet możecie poczuć, że jak wychodzicie z wody, to ta sól się po prostu wszędzie osadza. Nam jak motorówkę ochlapie, to tak samo możemy po prostu sól zbierać <laughs> do domu. Także tutaj mamy plażę Punta Rata, a obok plaży od razu widzimy tą największą skałę z tymi drzewkami, które wyglądają jak drzewka bonsai. I to jest Kamen Brela, czyli pomnik przyrody, pomnik natury tego miejsca. Najczęściej fotografowane miejsce na całej Rivierze Makarskiej. Jak kupujecie pocztówkę z Riviery Makarskiej, to na 99% ten kamień tam się znajdzie. I uznali go za taki pomnik przyrody, bo kiedyś była tutaj widywana foka mniszka śródziemnomorska.
A teraz tam chyba mewa siedzi na górze, taka biała.
Tak, widzimy, no.
I też już przywiesili, bo ta biała karteczka to jest zakaz.
Tak, nie można tam, nie
Tak, zakaz
Tak.
można w ogóle tam wchodzić na nią, nie?
No, to znaczy to generalnie jest wykorzystywane, dopóki ta karteczka nie spadnie, albo ktoś jej nie pomoże, bo w środku sezonu jak pływamy, to zawsze te skoki gdzieś tam się mimo wszystko odbywają.
No, no. No. Mhm.
Najpierw skaczą z tej malutkiej, która jest tam na samym końcu, a później skaczą <laughs> z tej dużej.
Mhm. <laughs> Aczkolwiek no, ale nie wiem, czy bym skoczyła.
No stąd jest inne wrażenie. Myślę, że jak się wejdzie na górę i patrzy się w dół, to jest zupełnie inne.
No, no, dlatego mówię przemyślę.
<laughs>
I tutaj teraz po lewej na wprost mamy plażę lewitujących łódeczek.
Mhm.
To jest jakbyście szli dalej tą promenadą, tutaj tą
Tak, ona też jest często.
Mhm.
promenadę widać i jak słońce świeci z góry, to cień od tych łódeczek tak pada na dno morskie, że właśnie widać, jakby te łódki lewitowały.
Mhm. Mhm.
A tutaj jeszcze po prawej stronie, co prawda nie zwiedziliśmy, nie wchodziliśmy, nie sprawdzaliśmy, ale tam w skale widać też całkiem sporą jaskinię.
Jaskinie. Aha.
Mhm.
No i tutaj też wzdłuż, zobaczcie, mamy ogrodzenie, na którym zakochani wieszają sobie kłódkę i wrzucają kluczyk do wody. Trzeba być uważnym, bo tu jest tak przezroczysta woda, że wystarczy zanurkować, wyjąć kluczyk i kłódkę otworzyć.
Tak.
Który to?
Także jest to ryzykowne.
I wagon odczepiony.
<laughs> Dokładnie. Także trzeba się mocno zastanowić, czy aby na pewno tutaj ten kluczyk wrzucać.
No a tak kluczyk do kieszeni to lipa schować, nie? I teraz kierujemy się wzdłuż, kierujemy się w stronę wyspy Brać, miejscowości Povlja.
Wszystko w porządku? Wszystko ok?